Cześć, tu Mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez paszportu to podcast i społeczność słuchaczy, którzy chcą o świecie wiedzieć więcej. Audycja o geopolityce, podróżach, historii, o stosunkach międzynarodowych. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wesprzeć dobrowolną wpłatą na serwisie patronite kropka pl ukośnik podróż bez paszportu. Serdecznie za to dziękuję, bo właśnie dzięki temu mam szansę rozwijać to miejsce. Obserwuj, polub i udostępniaj dalej. Zapinamy pasy, czas na kolejny odcinek podróży. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj moim gościem jest Arkadiusz Legieć. Będziemy rozmawiać o państwach Azji Środkowej, właściwie to o Tadżykistanie, również i geopolityce, która towarzyszy akurat rozmowom z tego regionu świata. Dzień dobry, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
jedenastego października prezydent tadżycki spotkał się w Brukseli z przewodniczącym Charlesem Michelem. Prezydent Rahmon odwiedził również Paryż. To było to efekt tego zaproszenia, które miało miejsce pod koniec sierpnia w trakcie rozmowy Macrona właśnie z Rahmonem. Czy wizytę prezydenta Tadżykistanu przyspieszyły te wydarzenia w Afganistanie? Jakie właściwie interesy ma Tadżykistan, żeby w Europie się jako tako pojawić?
Myślę, że tak, że jak najbardziej sytuacja w Afganistanie zintensyfikowała aktywność prezydenta Rahmona i jest jednym z głównych powodów jego, jego obecności w Europie w tym miesiącu. Rahmon spotkał się, tak jak wspomniałeś, z Charlesem Michelem, spotkał się z prezydentem Macronem, miał jeszcze szereg spotkań na, na, na niższym szczeblu i oczywiście utrzymywanie kontaktów dyplomatycznych między Tadżykistanem a Unią Europejską jest czymś, co w jakiś sposób nie powinno nas dziwić, ponieważ Tadżykistan od lat zabiega o inwestycje, od lat zabiega wszystkim o inwestycje w sektorze energii odnawialnej. Tutaj Francja jest dość atrakcyjnym partnerem dla, dla strony tadżyckiej, no ale zdecydowanie kwestie bezpieczeństwa były tutaj na pierwszym miejscu w agendzie rozmów prezydenta Rahmona. Kwestie bezpieczeństwa, które wiążą się z sytuacją w Afganistanie. W ostatnich miesiącach obserwujemy pewną ewolucję, która dość jasno zarysowała stanowisko władz tadżyckich wobec tego, co, co dzieje się w Afganistanie po przejęciu władzy w tym państwie przez talibów w sierpniu tego roku. Na samym początku tego, tej drogi, tego procesu władze tadżyckie, możemy powiedzieć, że lobbowały, prowadziły kontakty na niskim szczeblu za pośrednictwem służb, starały się wyczuć i talibów, i sytuację na miejscu, ale oczywiście nie zapominając o podtrzymywaniu wsparcia dla, dla swoich pobratymców po stronie, po drugiej stronie granicy, dla Tadżyków żyjących w Afganistanie, którzy są drugą grupą etniczną, narodową w Afganistanie, stanowiąc około dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu procent populacji tego państwa. I ten czynnik prawdopodobnie wymusił na Tadżykistanie przyjęcie najbardziej twardej postawy wobec talibów spośród wszystkich państw Azji Centralnej, ponieważ no w tej chwili mamy do czynienia z sytuacją, w której w zasadzie każde państwo Azji Centralnej stara się w taki pragmatyczny sposób ułożyć swoje relacje z talibami, stara się w jakiś sposób spełniać rolę jakiegoś takiego pośrednika między talibami a innymi państwami świata, stara się przyjąć rolę jakiegoś takiego centrum logistycznego, hubu dla ewentualnej pomocy zagranicznej, jaka miałaby być udzielana dla Afganistanu. I to robią wszystkie państwa Azji Centralnej z wyłączeniem właśnie Tadżykistanu, który, możemy tak to ująć, zdecydował się podważać władzę talibów, zdecydował się nie uznawać legitymacji talibów w Afganistanie, jako główny czynnik podając, że ten inkluzywny rząd utworzony przez talibów tak naprawdę nie jest inkluzywny, ponieważ nie odzwierciedla interesów wszystkich grup etnicznych i tutaj oczywiście na pierwszym miejscu władze tadżyckie podkreślają afgańskich Tadżyków. Z tego powodu nie ma w dalszym ciągu nawiązania oficjalnych relacji między nowymi władzami Afganistanu a, a, a władzami Tadżykistanu. Dodatkowo w międzyczasie, kiedy jeszcze w Afganistanie dochodziło um, do starć między siłami talibów a tego Narodowego Frontu Rewolucyjnego, na którego stanął Ahmad Masud, syn legendarnego szacha Masuda, wówczas Tadżycy, może też nie tyle w oficjalny sposób, ale w taki pragmatyczny, retoryczny również popierali no, te stronnictwa wrogie wobec talibów, również z tego powodu, że no, przypomnijmy, Dolina Panshiru, gdzie te, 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 te środowiska, te grupy obrały to miejsce jako centrum swojej działalności. No są to również tereny zamieszkane przez Tadżyków. Szereg liderów tych ugrupowań to również etniczni Tadżycy. Też zaznaczmy tutaj jeszcze kolejny wątek poboczny, że w ramach tego eksodusu po objęciu władzy w Afganistanie przez talibów, szereg Tadżyków, którzy byli członkami administracji Ashrafa Ghaniego, a więc poprzedniego prezydenta Afganistanu, który musiał uciekać z Afganistanu, zbiegli właśnie do Tadżykistanu i tam szukali schronienia. Więc te wszystkie czynniki razem spowodowały, no, że w zasadzie i Tadżykistan, i samego prezydenta Emomaliego Rahmona możemy określić jakiego taki, jako takiego no, ambasadora nieuznawania talibów, który przyjął bardzo zdecydowaną politykę, która prowadzi do do napięć między Afganistanem i Tadżykistanem, jeszcze nie zbrojnych, ale, ale sytuacja na pograniczu obu państw jest, że tak powiem, no, bardzo napięta. No i to było jedną z przyczyn tego, że Rahmon w spotkaniach z Charlesem Michelem, z prezydentem Macronem, podczas w ogóle swojej wizyty w Brukseli, w Paryżu, lobbował za większym wsparciem dla Tadżykistanu w tej sytuacji regionalnej.
Ważnym elementem relacji tadżycko-afgańskiej jest również energia elektryczna, stąd czy mógłbym prosić Cię o rozszerzenie?
Tak, Tadżykistan, mimo tego, że jest państwem biednym, mimo że jest państwem, które samo w sobie boryka się z wieloma problemami i energetycznymi, i ogólnie gospodarczymi, no to jednak z uwagi na ukształtowanie terenu, a więc w przeważającej części bardzo wysokie góry, szczególnie mówimy tutaj o, o terenie Pamiru, jednej z prowincji tadżyckich, i oraz dzięki powstałej infrastrukturze jeszcze za czasów sowieckich w bardzo dużym stopniu wykorzystuje energię odnawialną, a więc wykorzystuje te spływające z gór rwące potoki do wytwarzania energii. Dzięki temu, według różnych szacunków, od ponad osiemdziesięciu do ponad dziewięćdziesięciu procent mieszanki energetycznej energii wytwarzanej w Tadżykistanie pochodzi właśnie z energii odnawialnej wykorzystującej te rwące górskie potoki. I dzięki temu Tadżykistan był w stanie, jest dalej w stanie eksportować część swojej energii elektrycznej do państw sąsiednich i tutaj przede wszystkim do Afganistanu. No i to oczywiście jest też jednym z problemów w tej chwili pomiędzy władzami Afganistanu i Tadżykistanu, ponieważ zatrzymanie tego typu dostaw energii elektrycznej do Afganistanu, czy też nawet choćby ryzyko ich wstrzymania, no jest to bardzo ważny instrument polityki władz Tadżykistanu wo- wobec władz talibów.
To może powróćmy do tej wielkiej polityki, która towarzyszyła naszym poprzednim rozmowom. Z tego, co się orientuję, Tadżykistan należy do tych państw bardziej prorosyjskich. Stąd też dało się słyszeć, że akurat w tym kraju krzyżują się interesy Chin, właśnie Iranu, samej Rosji. Stąd pytanie, czy dla Tadżykistanu sojusz z Rosją, czy raczej z Chinami jest tym bardziej atrakcyjnym?
Chyba w tym momencie nie da się na to jednoznacznie odpowiedzieć, bo jeżeli przyjrzymy się relacjom rosyjsko-tadżyckim, no to bez dwóch zdań Tadżykistan jest nawet nie tyle partnerem Rosji, ale jest sojusznikiem Rosji. Jest państwem, które w swojej polityce zagranicznej, w swojej polityce wewnętrznej musi ten czynnik rosyjski uwzględniać. Przypomnijmy, że Tadżykistan jest członkiem Organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym, a więc tego rosyjskiego NATO, tak? Sojuszu wojskowego, którego zadaniem jest obrona, wspólna obrona terytorium państw członkowskich. Oprócz tego Tadżykistan w dalszym ciągu ma otwarty proces akcesyjny do Eurazjatyckiej Unii Gospodarczej i to jest akurat też ciekawy przypadek, który pokazuje, że no z jednej strony Tadżykowie nie tyle w Eurazjatyckiej Unii Gospodarczej widzą jakiś czynnik do rozwoju swojego państwa, swojej gospodarki, do podniesienia poziomu życia swoich obywateli, ile liczą się z tym, że jest to po prostu integracja w ramach struktur eurazjatyckich jest czymś, czego Rosja od Tadżykistanu się domaga. W związku z czym władze tadżyckie od lat prowadzą w tej kwestii taką politykę, że no dobrze, złożyliśmy wnioski, poprosiliśmy o tą akcesję, negocjujemy teraz wszystkie jej aspekty, no ale że te negocjacje się przedłużają, no to, no to, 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 to powoduje, że Tadżykistan od lat członkiem tej organizacji się nie staje i niejako stoi w tej kwestii w rozkroku. To pokazuje, że Tadżykowie, o ile w kwestiach bezpieczeństwa, o ile w tych kwestiach takich, takiego twardego rozumienia polityki zdają sobie sprawę z dominacji Rosji nad Tadżykistanem, bo też również przypomnijmy, w Tadżykistanie mieści się jedna z największych baz zagranicznych wojskowych Rosji, która również wpływa na Jest instrumentem wpływania Rosji na wewnętrzną politykę Tadżykistanu. Jest pewnym elementem z jednej strony zabezpieczającym terytorium Tadżykistanu przed zagrożeniami zewnętrznymi, ale również elementem presji na władzę Tadżykistanu, no bo w przypadku jakichś ewentualnych niepokojów, destabilizacji sytuacji wewnętrznej w Tadżykistanie, o którą wcale nie jest trudno, potencjalnie, no tego typu obecność wojskowa Rosjan w Tadżykistanie może odgrywać bardzo, bardzo poważne znaczenie. No więc z jednej strony jest tutaj ten czynnik zabezpieczający, z drugiej strony czynnik presji w kwestiach twardego bezpieczeństwa, ale takiego czynnika nie, nie do końca taki czynnik znajdujemy w kwestiach gospodarczych, ponieważ Tadżykistan nie jest członkiem Euroazjatyckiej Unii Gospodarczej. Relacje bilateralne z Rosją gospodarcze, one są istotne, ale nie tak bardzo istotne, jak mogłoby się wydawać. Najważniejszym w zasadzie ich aspektem jest migracja zarobkowa Tadżyków do Rosji, która od lat jest bardzo ważnym czynnikiem nie tyle na poziomie państwowym, ale na poziomie społecznym, ponieważ wedle różnych szacunków od około trzydziestu do czterdziestu procent tadżyckiego P K B to są właśnie przekazy finansowe z zagranicy, które są bardzo ważnym czynnikiem po prostu dla społeczeństwa tadżyckiego, dla szeregu rodzin, które czasami w wielu przypadkach całe rodziny potrafią się utrzymywać z przekazów zagranicznych Tadżyków pracujących na co dzień w Rosji. I oczywiście te przekazy, te, te, to zjawisko zostało w jakiś sposób naruszone, nadszarpnięte przez, przez pandemię i jej gospodarcze konsekwencje, przez wszystkie restrykcje w podróżowaniu, w życiu publicznym, także wzrost bezrobocia w Rosji, które negatywnie przełożyły się na, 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 na te przekazy, a tym samym negatywnie przełożyły się na sytuację wewnętrzną, gospodarczą w Tadżykistanie. No, niemniej jednak uwidoczniły, że Tadżykistan w tych kwestiach gospodarczych musi prawdopodobnie w jeszcze większym stopniu zdać się na innego swojego partnera. Tutaj partnera cały czas stawiam w cudzysłowie, bo to jest takie partnerstwo bardzo nierówne. Podobnie w relacjach rosyjsko-tadżyckich, podobnie w relacjach chińsko-tadżyckich. Tadżykistan jest państwem małym, państwem biednym, państwem zdanym tak naprawdę na pomoc z zewnątrz. I o ile w kwestiach bezpieczeństwa w przeważającym stopniu otrzymuje ją ze strony Rosji, to o tyle w kwestiach gospodarczych od lat uwidacznia się przewaga chińska. Chińczycy od lat są najatrakcyjniejszym kierunkiem inwestycji zagranicznych sprowadzanych do Tadżykistanu oraz są najatrakcyjniejszym kierunkiem pożyczek udzielanych władzom Tadżykistanu. W ostatnich latach stało się również pewnym elementem wykorzystywanym przez Chiny politycznie, strategicznie, no bo przypomnijmy sobie, że poprzez nakręcanie tej spirali zadłużania władz tadżyckich, Chińczycy w pewnym momencie byli w stanie przekładać to na określone decyzje władz tadżyckich na poziomie politycznym. Przypomnijmy sobie, że w dwa tysiące trzecim roku zawarto umowę, na podstawie której Tadżykistan w zamian za anulowanie części długów wobec Chin zgodził się na cesję części swego terytorium wobec Chin, która dokonała się kilka lat później. To pokazało, że Chińczycy, zwiększając swoje wpływy gospodarcze i faktycznie w jakiś sposób stymulując gospodarkę tadżycką, tak naprawdę zmierzają do celów politycznych w tym państwie. A ostatnie lata, już te, te, te takie naprawdę ostatnie, uwidoczniły nam, że interesy, ambicje chińskie w Tadżykistanie, one nie kończą się tylko na kwestiach politycznych, one również zaczynają dotykać kwestii bezpieczeństwa, a więc tej sfery, która przez lata była no, nie tyle zarezerwowana, ale zdominowana przez Rosję w tej części świata. W dwa tysiące dziewiętnastym roku ukazał się pamiętny artykuł w Washington Post, gdzie w ramach śledztwa dziennikarskiego, ale także w oparciu o pewne zdjęcia satelitarne, dziennikarze ujawnili, że na terytorium Tadżykistanu znajduje się placówka wojskowa Chin. Na terenie Tadżykistanu, a dokładnie w jego wschodniej części, w takim dość newralgicznym punkcie, gdzie krzyżują się granice trzech państw, Tadżykistanu, Afganistanu i Chin. Okazało się, że ta placówka chińska funkcjonuje już od kilku lat, tylko tak naprawdę nikt o niej otwarcie nie mówił, nikt o niej otwarcie nie wiedział. To pokazało, że Chińczycy od państwa, które angażuje się gospodarczo i dzięki temu lobbuje swoje interesy polityczne, sta- stają się powoli państwem, które zdają sobie sprawę z tego, że te interesy w Azji Centralnej muszą zabezpieczać również przy wykorzystaniu twardych środków, przy wykorzystaniu środków militarnych i stąd pojawiła się wówczas ta pierwsza placówka chińska w Tadżykistanie.
Mhm.
Przypomnijmy, że po drugiej stronie granicy na terenie Afganistanu Chińczycy również dysponują swoją drugą placówką wojskową na terenie Azji Centralnej. No a teraz dobiegają do nas doniesienia o, o kolejnym zwiększeniu chińskiego zaangażowania wojskowego w regionie.
To chyba chodzi o ten górny Badachszan, o ile dobrze pamiętam.
Tak, aczkolwiek to, to jeszcze jest nie do końca doprecyzowane, ponieważ no w ostatnich dniach wyszły na jaw informacje, jakoby Tadżykistan zawarł z Chinami kolejną umowę na temat tego, że Chińczycy zobowiązują się do utworzenia na pograniczu tadżycko-afgańskim, a więc tym w tej chwili strategicznym, ważnym dla bezpieczeństwa Tadżykistanu jeszcze bardziej niż wcześniej regionie. Chiny zobowiązują się do utworzenia kilkunastu posterunków dla sił tadżyckich. Mają być to takie posterunki o charakterze granicznym, policyjnym, gdzie takie siły szybkiego reagowania Tadżykistanu będą w stanie stacjonować, będą w stanie tą granicę patrolować i przeciwdziałać negatywnym wszelkim zagrożeniom, jakie na teren Tadżykistanu mogłyby emanować z terytorium Afganistanu.
Mhm.
W zamian za to z kolei władze Tadżykistanu zobowiązują się na rzecz Chin do zrezygnowania z, z jakiegokolwiek zwierzchnictwa nad placówkami wojskowymi Chin na terytorium Tadżykistanu, do przekazania w zasadzie eksterytorialnie tych, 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 tych baz Chinom, do zrzeknięcia się wszelkich roszczeń w przyszłości. I to oczywiście dotyczy z jednej strony tej placówki, o której już wspomnieliśmy, tej położonej powiedzmy w korytarzu wachańskim, czy też na terenie autonomicznej prowincji górskiego Badachszanu, ale to również każe nam zadać pytanie, czy na terytorium Tadżykistanu nie mamy tak naprawdę więcej chińskich placówek, o których nie wiemy, podobnie jak w przypadku tej placówki, o której dowiedzieliśmy się w roku dwa tysiące dziewiętnastym, a o której również wcześniej nie wiedzieliśmy. W ostatnich latach obserwujemy rosnące zaangażowanie Chin nie tylko na tym takim poziomie wojskowym w Tadżykistanie, ale także coraz większą operacyjność prywatnych firm wojskowych z Chin na terenie Tadżykistanu. Obserwujemy wzmożoną współpracę policyjną między Tadżykistanem i Chinami. To jest oczywiście spowodowane strategicznością tego, tego obszaru dla Chin, który no, graniczy bezpośrednio z zachodnimi prowincjami Chin, a w zasadzie z jedną prowincją, z Xinjiangiem, który dla Chin jest z jednej strony regionem strategicznym dla, dla ekspansji gospodarczej w Azji Centralnej, jest tą bramą pasa i szlaku, no ale z drugiej strony jest regionem wrażliwym, zamieszkanym przez mniejszości religijne, etniczne, muzułmańskie, które dla Chin stanowią wyzwanie o charakterze bezpieczeństwa i dlatego Chiny starają się z jednej strony zabezpieczyć ten region, także poza swoją, poprzez swoją obecność tuż poza granicą zachodnią, ale z drugiej strony starają się także w pozytywny sposób wpływać na stabilizację swojego bezpośredniego sąsiedztwa, ponieważ mają świadomość, że takie państwa jak Afganistan, szczególnie po przejęciu władzy przez talibów i, i możliwej de- dalszej destabilizacji tego państwa, dalszego rozwoju działalności organizacji terrorystycznej na, na jego terytorium, także bojowników ujgurskich, którzy są właśnie głównym zagrożeniem w percepcji Chin. Ale także Chiny zdają sobie sprawę, że inne państwa, słabe, biedne, takie jak Tadżykistan czy Kirgistan, w ich bezpośrednim otoczeniu mogą stać się tym takim zalążkiem działalności przeciwko władzom chińskim, prowadzonej prze, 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 przez bojowników, przez ekstremistów, czy chociażby przez jakieś środowiska opozycyjne. I z tego też powodu starają się mobilizować swoją, swoją aktywność w taki sposób punktowy, w sposób nie do końca pasujący do, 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 do pewnych schematów, do jakich przyzwyczailiśmy się w Azji Centralnej, gdzie po prostu dotychczas mieliśmy rosyjskie bazy wojskowe i wszyscy wiedzieliśmy, że tam jest baza, jest tylu i tylu żołnierzy i jest taki i taki potencjał działania, oddziaływania Rosji.
Mhm.
Tutaj nie, Chiny bardziej to robią w sposób pragmatyczny, bardziej starają się punktowo zabezpieczyć swoje interesy, no ale nieuchronnie prowadzi to do tego, że coraz więcej chińskich żołnierzy, chińskich oficerów służb specjalnych, chińskich pograniczników, chińskich policjantów czy chińskich najemników stacjonuje na terytorium Tadżykistanu i to każe nam się zastanawiać, czy w przeciągu roku, dwóch, pięciu nie dowiemy się o kolejnych placówkach wojskowych Chin, które być może dzięki tej umowie zagwarantowały sobie lepszy status funkcjonowania niż dotychczas.
Jednak w kontekście całej tej układanki geopolitycznej nie sposób powiedzieć, zapytać, kim jest właściwie sam prezydent Rahmon. Rządzi dwadzieścia dziewięć lat z trzydziestu lat niepodległości samego Tadżykistanu. Kim jest ten człowiek? Bo to chyba on jest głównym beneficjentem tego, co właściwie dzieje się w kraju.
Z jednej strony prezydent Rahmon, możemy go zaliczyć do takiego tradycyjnego panteonu przywódców Azji Centralnej, czyli polityk z doświadczeniem jeszcze jako polityk z czasów sowieckich, który doszedł do władzy już w niepodległym Tadżykistanie. Tylko w przeciwieństwie do jego kolegów, tak to ujmijmy, w, w sąsiedztwie, takich jak Nursultan Nazarbajew, Islam Karimow już nieżyjący, Saparmurat Nijazow, on nie doszedł do władzy od razu. On doszedł do władzy w Tadżykistanie tak naprawdę pod koniec lat dziewięćdziesiątych w wyniku wojny domowej, z jaką borykało się to państwo i w ramach której Rahmon odegrał tak naprawdę bardzo ważną rolę w tym procesie rekoncyliacji i zakończenia w ogóle tej wojny. To dzięki wojnie Rahmon przejął władzę, to dzięki wojnie Rahmon skonsolidował swoje siły w tym państwie I dzięki wojnie Rahmon jest w tym miejscu, w którym jest. I z jednej strony, czysto historycznie, Rahmon odegrał pewną pozytywną rolę w zakończeniu tego konfliktu, no ale z drugiej strony stał się typowym środkowoazjatyckim przywódcą, który represjonuje opozycję, który represjonuje swoje społeczeństwo, który inwigiluje swoje społeczeństwo, który metody sprawowania władzy opiera przede wszystkim na sile, który zniszczył demokrację w tym państwie, który doprowadził, zmusił do emigracji wszystkich swoich przeciwników politycznych, którzy albo znajdują się w więzieniu, albo musieli uciekać z Tadżykistanu. Jest po prostu politykiem brutalnym, który dzięki tego typu brutalnym metodom sprawowania władzy był w stanie tak długo ją sprawować, aż do dzisiaj. Oczywiście w tej chwili bardzo dużo się mówi z uwagi na wiek Rahmona o tym, że prawdopodobnie jest przygotowywana w Tadżykistanie sukcesja. Też sukcesja staje się tym takim słowem kluczowym, którym opatrzamy w coraz większym stopniu wydarzenia wewnętrzne w państwach Azji Centralnej z uwagi na to, że po prostu ich przywódcy długo sprawujący władzę po prostu się starzeją i wszyscy zaczynamy się w pewnym momencie zastanawiać, kto po nich przejmie władzę. W Tadżykistanie najprawdopodobniej będzie to syn Rahmona, więc prawdopodobnie będziemy mieli do czynienia z taką kolejną nie tyle monarchią dziedziczną, co, co państwem autorytarnym, w którym po prostu władza będzie przechodziła z rąk ojca na, w ręce syna. Z całą pewnością Rahmon pomimo sukcesów na, na poziomie utrzymania swojej władzy i zwalczania oponentów politycznych, no jednak boryka się z wieloma problemami wewnętrznymi, które i tą sukcesję, i dalsze utrzymywanie się przy władzy swojego klanu, swojego środowiska politycznego będą mu utrudniały, no bo Tadżykistan jest jednym z najbiedniejszych państw regionu. Tadżykistan jest przy tym prawdopodobnie jednym z najsłabszych państw regionu pod względami militarnymi, pod względami wydolności jego instytucji publicznych. To wszystko będzie kładło się zapewne cieniem na, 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 na dorobku Emomaliego Rahmona, ale z drugiej strony na pewno cieniem będzie się kładło pogłębiające się uzależnienie tego państwa od jego zewnętrznych partnerów, donorów, których już tutaj wymienialiśmy, Rosji i Chin, bo przez te trzydzieści niespełna lat władzy Rahmona Tadżykistan, nie możemy powiedzieć, że Tadżykistan w jakiś sposób skonsolidował swoją niezależność, niepodległość na arenie regionalnej. Tadżykistan popadł w zadłużenie gospodarcze od Chin, które w zasadzie nie ma końca i które w zasadzie jest pewną spiralą bez wyjścia. Popadł w uzależnienie od kwestii bezpieczeństwa od Rosji, a teraz jak widzimy także również od Chin. Jest państwem, który w dalszym ciągu nie uregulował swoich relacji z sąsiadami, przede wszystkim z Kirgistanem. W tym roku, na, na początku roku mieliśmy do czynienia z poważnymi starciami zbrojnymi na granicach y, tych państw. Tadżykistan jest państwem, które w tej chwili ma również problem na południu w związku z talibami, w związku z nieuznawaniem ich władzy, y, które również rodzi zagrożenia dla tego państwa. Dlatego ten taki ogólny bilans dokonań tego polityka nie jest jednoznaczny, nie jest na pewno jednoznacznie negatywny, no ale jest na tyle skomplikowany, że ciężko będzie, będzie oceniać tego polityka inaczej niż poprzez typowego regionalnego satrapę, który mhm. dla utrzymania własnej władzy był w stanie poświęcać dobro państwa, dobro społeczeństwa.
Wszystkich słuchaczy zachęcam do tego, żeby sięgnąć do naszych poprzednich rozmów, do Kirgistanu, do Kazachstanu. Mam nadzieję, że to nie nasze ostatnie spotkanie. Moim gościem był Arkadiusz Legieć, Polski Instytut Spraw Międzynarodowych. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.